Dzisiaj odebrałem dowód, <laughs> także jestem mieszkańcem Bełchatowa. No to faktycznie aktualnie przebywam w Rosji, natomiast od jakichś 3 tygodni jestem tutaj na miejscu, bo miałem kontuzję naderwania łydki, no i tak tutaj dzięki, że tak powiem, znajomości i dobrym stosunkom ze Skrą leczyłem się troszkę tutaj, no i tutaj też sobie troszkę siłownię.
A jak wrażenia z pobytu?
No, kraj duży, odległości między miastami i między zespołami, które grają w Superlidze są naprawdę duże i myślę, że to jest taki chyba, no można powiedzieć, największy jakby problem, do którego trzeba się przyzwyczaić, bo jednak te podróże trwają naprawdę długo. No nawet samo dojechanie na lotnisko w Rosji zajmuje około 2 godzin. W niedzielę, jak nie ma korków, a jak się trafi, to czasami korek, to i dłużej się też podróżuje. No i częste zmiany czasów, bądź to 3-4 godziny, 5, zdarzyło się też 6, no i pod tym względem na pewno jest to jakieś takie nowe doświadczenie i no nawet bym powiedział, że momentami można się poczuć troszeczkę jak w rozgrywkach Ligi Światowej, gdzie zmienia się te strefy czasowe. No, natomiast wszystko inne, myślę, że też ma swoje plusy i minusy. Moskwa na pewno robi duże wrażenie, jest to bardzo duże miasto. Z tym, że chyba też ma najwięcej samochodów, jeżeli chodzi o wszystkie inne miasta, bo właśnie ten korek, jak już powiedziałem, rzuca się najbardziej w oczy. No budynki niesamowicie, niesamowicie wysokie. Chyba widziałem ze 4 pałace kultury, takie jak u nas, także no momentami jak przejeżdżam koło pałacu takiego, to czuję się jak w Warszawie.
A jak ci przyjęła nowa drużyna?
W porządku, natomiast no, największą barierą jest na pewno język. No jeszcze swobodnie, żeby rozmawiać, to troszeczkę mi brakuje, tym bardziej, że teraz akurat przebywałem w Polsce. Dobrze, że mam rozgrywającego Vermiglio, który jest Włochem i możemy sobie swobodnie rozmawiać. Trenerzy też są Włochami i rozmawiają wiadomo w jakim języku. Dlatego nie mam żadnych problemów, jeżeli chodzi o typowo sportowe sprawy. Natomiast no, z rosyjskim, jak już wcześniej powiedziałem, nie jest jeszcze najlepiej, natomiast są postępy.
Koniec roku się zbliża, to taki czas podsumowań. To był dobry rok dla ciebie? Ta decyzja o zmianie klubu to dobra decyzja? Jak twoim zdaniem, jakbyś mógł tak określić?
Ja myślę, że tak naprawdę no, ciężko mi jest jeszcze cokolwiek teraz powiedzieć, no bo jesteśmy na początku rozgrywek, praktycznie mamy dopiero 5 meczy za sobą i wszystko przed nami. Na pewno jest to dla mnie nowe doświadczenie, nowe wyzwanie i mam nadzieję, że zdrowie dopisze mi na tyle, żebym mógł spokojnie, spokojnie je podjąć. Natomiast jeżeli chodzi o zeszły rok, no to o same rezultaty no na pewno nie mogą napawać jakimś tam wielką, wielką radością i w sumie cieszę się, że ten rok się kończy, no bo od paru, paru lat ze skromnie graliśmy w strefie medalowej i to na pewno był duży zawód, bo brakowało niewiele, natomiast no, wiemy, jak to było w zeszłym roku i było też dużo rzeczy takich pozasportowych, które nam nie sprzyjały. Natomiast no, cieszę się, że aktualnie Skra gra bardzo dobrze, bo jest najbliższa, że tak powiem, mojemu sercu, jeżeli chodzi o Polskę. Natomiast no, ja mam przed sobą kolejne jakieś ciężkie wyzwania. Myślę, że przyszły rok będzie bardzo intensywny i bardzo, no, bardzo taki jakby decydujący, jeżeli chodzi o reprezentację i o jakby dalszą przyszłość. Dlatego no, jedyne, o co proszę świętego Mikołaja, to na pewno zdrowie.
A bierzesz pod uwagę powrót do Polski?
Zawsze biorę pod uwagę powrót do Polski i na pewno jeżeli taka możliwość będzie, to pierwsze miejsce, do którego chciałbym wrócić, jest Bełchatów i to zawsze mówiłem i w sumie tego nie ukrywam.